Dobra, przed rozpoczęciem jeszcze
Proszę o zalogowanie się do systemu na pilotach. Wcisnąć cokolwiek, żeby pojawiły się OK, OK, tak?
Okej i zielony.
Dwa razy?
Jeden i okej, czy coś takiego. No. Pan De... No. Emilka jeszcze? Sylwia? Zalogować się?
Bodzio?
Mhm.
Nie macie jeszcze.
Emilka coś nie łapie.
Czyli będzie trzynastu radnych, tak?
I Paweł. Jeszcze Paweł się zalogował.
Otwieram czwartą sesję Rady Miasta Sejny. Stwierdzam prawomocność czwartej sesji Rady Miasta, bo bierze w niej udział trzynastu radnych. Sesja została zwołana na wniosek pana burmistrza. Taki ma obowiązek przewodniczący Rady w ciągu siedmiu dni zwołać sesję nadzwyczajną. Także dzisiaj obradujemy na sesji nadzwyczajnej. Jest to czwarta sesja. Witam wszystkich przybyłych, także mieszkańców, którzy nas oglądają. Serdecznie pozdrawiamy. Pozdrawiam w imieniu Rady. Dziękujemy za Państwa obecność, przynajmniej online. Przy, przyjęcie porządku obrad. Mamy dzisiaj do obrady trzy podjęcia trzech uchwał. Porządek obrad. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany w wieloletniej prognozie finansowej miasta Sejny na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty i dwa tysiące trzydziesty dziewiąty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany w budżecie miasta Sejny na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok oraz podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie przyjęcia programu osłonowego Korpus Wsparcia Seniorów w mieście Sejny na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Także w, do punktu trzeciego poproszę o przedstawienie uchwały panią skarbnik miasta.
Spotkaliśmy się głównie dlatego, że chcemy wprowadzić przedsięwzięcie, taki projekt do realizacji, cyberbezpieczeństwo.
W skrócie, czyli dostosowanie infrastruktury informatycznej miasta Sejny oraz jednostek podległych w zakresie cyberbezpieczeństwa. Jest to projekt, który będzie realizowany, jest przewidziany na trzy lata. W tym roku będą wydatki i majątkowe, i bieżące. W następnych latach będą to wydatki bieżące. I w załączniku numer dwa, w wykazie przedsięwzięć mają Państwo rozpisane to na lata. W przypadku wydatków bieżących jest to sto siedemdziesiąt osiem tysięcy trzysta dwadzieścia jeden złotych, a w przypadku majątkowych dwieście trzydzieści, dwieście trzydzieści tysięcy dwieście pięćdziesiąt sześć złotych. Jest to projekt finansowany całkowicie ze środków zewnętrznych, z środków unijnych i środków krajowych. Jedno i drugie dostaniemy z zewnątrz. To jest główna przyczyna naszego spotkania. Przy okazji nieznacznie podwyższyliśmy kwoty obsługi długu, to na prośbę Regionalnej Izby Obrachunkowej, która stwierdziła, że chociaż nieznacznie, ale, ale powinniśmy to, to zrobić. Także W P F to wszystko.
Czy są jakieś pytania odnośnie przedstawionej uchwały? Pan radny? Przekazałbyś mikrofon tam? Proszę o zabranie głosu radnego Myszczyńskiego.
Można coś szerzej, dwa słowa o tym projekcie, na czym on ma polegać?
To domyślnie projektu cyberbezpieczeństwa, tak?
Cyber, cyberbezpieczeństwa, tak.
Pani burmistrz, może pani?
Dziękuję. Szanowni Państwo, jest to projekt, który był złożony w grudniu zeszłego roku. Procedura oceny tego wniosku trochę jednak trwała, natomiast na chwilę obecną otrzymaliśmy już umowę o dofinansowanie tego projektu. Celem tego projektu jest wsparcie miasta Sejny w zakresie zwiększenia bezpieczeństwa informacji poprzez wzmocnienie odporności miasta oraz zwiększenie jego zdolności do skutecznego zapobiegania incydentom bezpieczeństwa teleinformatycznego. Projekt wpłynie na dostosowanie struktury informatycznej Urzędu Miasta, Urzędu Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej oraz Zespołu Szkolno-Przedszkolnego.
W zakresie szeroko rozumianego cyberbezpieczeństwa poprzez na przykład przeprowadzenie audytów systemu zarządzania bezpieczeństwem informacji, audytów zgodności. Będzie również w ramach tego projektu podniesienie kompetencji pracowników poprzez szkolenia, ale także zakup, wdrożenie i utrzymanie urządzeń i oprogramowania. I są to potrzeby określone przez te dwie jednostki oraz przez urząd na podstawie takiego sprawdzenia, tak, zgodnie z wytycznymi naboru, jakie elementy należy wzmocnić. I w ramach tego projektu na przykład będzie właśnie opracowanie i wdrożenie tego systemu zarządzania bezpieczeństwem informacji, a także audyt tego systemu, szkolenia, zakup sprzętu, między innymi serweru do backupu, oprogramowania do wykonywania kopii zapasowych zarówno do MOPS-u i zespołu szkolno-przedszkolnego, dostawa sprzętu, jego instalacja i konfiguracja, zakup przełączników, U P S-ów stanowiskowych, U P S-u głównego, generatoru prądu, a także oprogramowań na potrzeby wzrostu cyberbezpieczeństwa.
Z tego co widziałem, trzysta siedemnaście tysięcy jest przewidziane na ten program, z czego miasto nie dokłada, nie jest zobowiązane do wkładu własnego.
Cały projekt opiewa na kwotę czterysta jedenaście tysięcy pięćset dwadzieścia dziewięć złotych. Wszystkie wydatki są wydatkami kwalifikowalnymi, również V A T, w związku z tym dofinansowanie wynosi sto procent.
Bo jeśli chodzi o zmiany w budżecie, to dopisujemy dodatkowo kwotę trzystu siedemnastu tysięcy. Także to już były jakieś zarezerwowane pieniądze w budżecie na ten program, czy? Okej. Czyli ten wydatek czterysta jedenaście tysięcy jest przewidziany na trzy lata, dlatego teraz przyjmujemy do budżetu trzysta siedemnaście. Czy są jeszcze jakieś inne pytania odnośnie tej uchwały? Nie widzę. Czyli projekt uchwała numer... Przejdźmy do głosowania nad projektem, nad uchwałą Rady Miasta Sejny z dnia dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej miasta Sejny na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące trzydziestego dziewiątego. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały?
Znaczy tu coś na pilocie. Może Paweł zobaczysz, bo w systemie widać, że jeszcze nie zagłosowałam. Znaczy zalogowana jestem. O,
Uchwała została podjęta jednogłośnie. Kolejny punkt obrad. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta Sejny na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Proszę o przedstawienie uchwały panią skarbnik miasta.
W tej uchwale, tak jak i w poprzedniej, związane jest to z przyjęciem tego projektu cyberbezpieczeństwa. Kolokwialnie mówiąc, przy okazji przyjmujemy dochody tam, gdzie je mogliśmy wykonać. Są wykonane w większej wysokości niż zakładaliśmy, nawet o te dziesięć złotych czy trzysta jeden w niektórych przypadkach, ale głównie przyjmujemy trzysta szesnaście tysięcy dziewięćset dwanaście po stronie dochodów i po stronie wydatków na cyberbezpieczeństwo.
Czy są jeszcze jakieś pytania odnośnie objaśnień do tej uchwały? Na ostatniej stronie jest cały wykaz tych zmian, które mają nastąpić, która jest największa właśnie odnośnie projektu cyberbezpieczeństwa. Pytanie nie widzę, głosów w dyskusji. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie zmiany w budżecie miasta Sejny na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok?
już poszło.
Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Ostatni, przedostatni punkt obrad. Uchwała ostatnia.
W sprawie zmiany uchwały w sprawie przyjęcia programu osłonowego Korpus Wsparcia Seniorów w mieście Sejny na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Proszę o przedstawienie uchwały pana burmistrza.
Szanowni Państwo, dokonywana zmiana jest na, jest na prośbę organu nadzorczego. Jest spowodowana ona doprecyzowaniem obowiązku monitoringu, o którym stanowią zapisy programu Korpus Wsparcia Seniorów na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. W związku z powyższym podjęcie e, zmian w tej uchwale jest konieczne.
Tak, właśnie zostało rozszerzone termin monitoringu. Czy jakieś pytania względem tego projektu uchwały? Przechodzimy do głosowania nad, w sprawie zmiany uchwały w sprawie przyjęcia programu osłonowego Korpus Wsparcia Seniorów w mieście Sejny na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały? Czy ktoś jest przeciw? Czy ktoś się wstrzymał? Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Jako że wyczerpaliśmy porządek obrad, zamykam czwartą sesję Rady Miasta Sejny.